Jeśli masz w B M W problemy z radiem, z nawigacją, z G P S-em, takie rzeczy, to tutaj przy tylnej lampie, to jest B M W E dziewięćdziesiąt trzy, znajduje się ten moduł wzmacniacz antenowy i jeśli tutaj dzieją się jakieś cuda, to najpewniej uszczelki, które, mm, odpowiadają za szczelność dachu, bądź też tutaj te nawiewy, nie są już elastyczne i dochodzi po prostu tutaj wilgoć. I na tych złączach z pewnością zobaczycie śnieć. Jak to wyczyścicie, to powinno być wszystko ok. Tak to wygląda. Niestety musicie rozebrać pół auta, żeby do tego się dobrać. Czasami wilgoć podchodzi też z lampy. Także wilgoć niestety psuje wszystko.